Uwielbiam nagietki. One mi się tu rozsiewają, ja nic z nimi nie robię. Mam tutaj najlepszy sprzęt do systematycznej anihilacji ślimaków nagich. Krysia mnie pytała jakieś już no dwa tygodnie będzie, co tam w ogródku. A w ogródku walka trwa, słuchajcie. Dzisiaj osiem godzin spędzonych w ogródeczku. Plewienie. Tu widzicie butelki z wypraw. Jak wieje, to je tam porusza i w ogóle. O, to jest jakaś gruzińska albo coś takiego, radziecka. O, patrzcie, tu ślimok idzie. Dobra, muszę go... E. Działają. <laughs> Słuchajcie. E, osiem godzin dzisiaj na plewieniu. Tu to wszystko te sterty, to są wy-, wyrwane chwasty. Tu jeszcze nie dotarłem, znaczy dotarłem od tej strony, ale okazało się, że pietruszki mało co wzeszło, szpinak już przerósł, za późno go zebrałem, ale to nic, wysiejemy drugi. O, jeszcze jeden ślimak. Tutaj to pole, to było pole truskawek. Nie pytajcie o nic, ale u nas, o, jest truskawka, to jest pole siane wczesną wiosną. E, u nas była taka pogoda, że albo było zimno i padało, albo padało i było ciepło, albo ja byłem w pracy. Także dzisiaj mam cały jeden dzień. E, no to pracuję, nie? Dzisiaj jest dzień, chociaż Tomek, pozdro Tomek przyjacielu, Tomek próbował wyrwać mnie na magnes. No nie powiem, kuszące, ale no nie dałem się namówić. E, te wszystkie doły z zeszłego roku zasypuję. Zostaną tylko doły dookoła całego areału. O, takie. I po tych dołach widzę, czy karczownik mi tam wyłazi. No tylko wiadomo, tu musi być to wyplewione, ale jestem na dobrej drodze, chociaż teraz yy, dwa dni spędzę znowu w pracy. Ale tak jak widzicie, mam tutaj buraczki oplewione. Tam jest pietruszeczka, bób. W bób jeszcze nie wszedłem, ale wszystko przede mną. Tutaj są buraczki, dwa rzędy, po środku jest rzodkieweczka. Nie wyrywam takiej przerośniętej, ona mi się rozsiewa i potem dobrze jest, jak się tak plewi i nagle pyk, rzodkieweczka, no to do dzióbka. Tu jest pasternak, znowu buraczki, marcheweczka, o, ślimak. Chciał zeżreć moją marchewkę, ale mu nie y, pozwoliłem. Tu są trzy rzędy marcheweczki, tam jest pietruszka. Ewunia przysłała mi zdjęcie pierwszego gdańskiego pomidora, jeszcze zielonego, ale jest i rośnie, a u mnie dopiero dzisiaj koktajlówki poszły w grunt. Zmieszałem z kompostem ziemię i tak to wygląda, a tu wcześniej rosły, o, takie pokrzywy, widzicie?
Dotąd dojechałem. Akurat dzisiaj z Krysią, Krysiu ściskam, Ewuniu oczywiście Ciebie też ściskam. Z Krysią rozmawiałem, jak tutaj rwałem te wszystkie korzenie do gołej ziemi. Także teraz są pomidorki. O, a za bobem jest jeszcze czosnek posadzony. No widzicie, jak tutaj komosa e, poszła. U nas to się, nie u nas, w, w Rakowicach na to się mówiło e, faćka i kaczki to jadły. Z Dave'em, <laughs> pozdro Dawid. E, zbierałem to dla kaczek, jeździliśmy do sadu i no i takie wspomnienia z dzieciństwa. Tak, tutaj e, wiosną do gołej ziemi wszystko wyplewiłem. Dwa miesiące i tak się stało. Tutaj będzie foliok. E, no jeden dzień roboty, nawet nie, dwie, trzy godzinki roboty. E, obleczymy to wszystko folią. Mam nawet taką specjalną różową <laughs> kupioną, także będzie to tak. Tu jest to wszystko, co mm, wyplewiłem stąd, w zasadzie moja Kasika to wyplewiła. O, ślimak. Załatwiłem dwa ślimaki w międzyczasie. W myśl zasady, że co wyrośnie w ogródku, w ogródku zostaje, to to wszystko po wyschnięciu trafi na kompost albo na grządkę po prostu, tak jak tutaj macie, ściółkuję trawą, nie? O, tu jest zaściółkowane trawą, a tu już widzę, że jest kto? Stonka ziemniaczana na ziemniaczkach. Taki mam areał ziemniaczków. Jeszcze tam będę chciał to powiększyć. A jak wyjdzie, to zobaczymy. Tutaj właśnie do, dołożyłem, ten ziemniak jest z zeszłego roku, dołożyłem grządka, tu są pory z zeszłego roku, systematycznie lądują w zupce, a tu za mną, tak moi kochani, to jest yy, grządka z cebulą. <laughs> Uwierzcie mi na słowo, ona tu jest, o, tu jest szczypior. Widzicie tego tu? Ale to też czeka na yy, wyplewienie. Najbliższy termin za dwa dni. A tu jeszcze sobie dzisiaj dosieję, dosieję, dosadzę selerów. O, od lutego rosną, także zrobiłem taką grządeczkę, ponieważ tutaj to wszystko jeszcze będą ziemniaczki. Wygłuszam chwasty kartonami, które biorę z Dino, od bardzo miłej pani kasjerki. Ona mi pozwala sobie to wszystko brać. No i tutaj tylko najtwardsze, widzicie, się przebiją, ale je jest łatwo usunąć wtedy. Jeszcze tutaj przykryję wszystko kartonami i na to poleci ziemia, trawa, ziemia, w to ziemniaki i będzie pięknie. A tu widzicie buteleczki z wykopków. Tam, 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 tam. Nie wiem, czy coś dają, ale ładnie wyglądają. <laughs> No i tak to wygląda. I tu jeszcze to poletko będę chciał przerobić na ogóreczki i na fasolkę szparagową. Fasolkę szparagową tutaj wsiałem. A tu są buteleczki z ostatnich wykopków. Tu jest ta czterdziesty trzeci. Zanihilowałem w międzyczasie dwa ślimaki. O, jeszcze jeden.
A tu jest iłowa zero przecinek pięć litra, ta, która była ubita, pyk. To sobie biorę ze złomu za jakieś grosze. Patrzcie, odpadło, ale jaja, widzicie? Później przy plewieniu mógłbym się dziabnąć. Tu jest stare pole truskawek, ono miało być zlikwidowane, ale tak pięknie obrodziły, że zostawiłem i nie zlikwiduję go. Ono jeszcze zostanie. I nawet w krzokach, widzicie, pod agrestem, o, czai się truskawa, taka pyszna. A tutaj jeszcze po starych właścicielach stara czerwona porzeczka. Pyszne są. A ta aleja z drzew kryje w sobie posiane ogórki. Po obu stronach każdego z tych patyków są wsiane ogórki i one jak pójdą, to ja je będę kierował na te gałęzie. No i po prostu ogórki wiszą potem z tych gałęzi i są łatwe do zebrania, nie? Tak to wygląda. No i tak. Oprowadziłem Was dzisiaj króciutko po moim ogródku recyklingowym notabene. Dużo pracy dzisiaj zrobiłem. Jestem z tego bardzo zadowolony. Teraz idę wypocząć, bo na szóstą rano do pracy. Jeszcze tylko dosieję, dosadzę w zasadzie tych, e, tych, no, selerów. No i jak widzicie, musztardóweczka z wykopków do podlewania ogóreczków. Miarka to są trzy musztardóweczki na miejsce jedno. Także tak to wygląda. Trzymajcie się i papaty. Zobaczcie, jakie pyszne, jakie piękne. Zresztą widać, zobaczcie, jakie są ubłocone, bo tu ciągle padało, nie? Ale truskaweczki są przepyszne. Także pozdrawiam wszystkich ogrodników, wszystkich dłubiących. Dużo przy tym pracy, ale potem jak to wszystko smakuje, ach, to jest piękne. Trzymajcie się, papaty, i ściskam.